Cześć, z tej strony Błażej z kanału BricKowski i żeby równowaga była zachowana, raz będę wam przedstawiał jakiś film inny niż opening, a raz będzie opening, przynajmniej na razie, dopóki mam kilka tych paczek. Zapraszam do oglądania! Powiem wam, że teraz jest szaleństwo klockowe u mnie, no bo nieraz nawet nagrywam dziennie kilka przesyłek, jak otwieram, bo tego mi się nagromadziło sporo. Ta przesyłka pochodzi ze sklepu na Allegro PanBrickStore, z którego kiedyś już zamawiałem, dosłownie rok temu chyba w czerwcu się ukazał film. Także naprawdę ten sklep na mnie zrobił świetne wrażenie i zamówiłem tą przesyłkę, uwaga, 25 października 2021, także została ona przede mną nieotwarta przez około pół roku, co zwiastuje brak czasu niestety, no ale teraz przynajmniej mam mega dużo różnych klocuchów do otwierania i zabawy też przy tym. Także zobaczymy. Ta przesyłka jest dosyć małych rozmiarów tak naprawdę, ale jak się okazuje, waży bardzo dużo mi się wydaje, jak na tak małe gabaryty, bo z pół kilograma to mi się wydaje, tu jest ze spokojnie klocków. Także naprawdę nie mogę się doczekać. Pamiętam, że mega się cieszyłem, jak tę przesyłkę zamawiałem, bo to była, że tak powiem, ostatnie już klocki, które były mi jakby potrzebne, a inni sprzedawcy ich nie mieli, także przynajmniej w takich ilościach oczywiście. Także jestem naprawdę mega zadowolony i zobaczymy, czy będzie się wszystko zgadzało, ale wydaje mi się, że problemów być nie powinno. Okej. No i mamy folia bąbelkowa i słuchajcie, ja sobie to może wezmę tak. Ło, albo... Dobra, zrobimy to tak, jak powinno być. Słuchajcie, masakra, ile tego jest. Okej, bąbelkowa folia, to oczywiście należy pochwalić. Tu jakiś wypełniacz. Mega. Okej. I zaraz będziemy się temu wszystkiemu przyglądać, słuchajcie. Już widzę kilka rzeczy, których w sumie nie zamawiałem, jak na przykład chociażby takie dwa kwiatki, także super. To pewnie jest jakiś gratis od sprzedającego za dużą ilość zakupów. No i dobra. Zobaczmy, co ja tutaj zamówiłem. Na pewno tego nie zamawiałem, to na pewno zamówiłem, pamiętam. Jeden komplecik takich oto klocków 1 na 3 w kolorze tan. Pod plażę to się na pewno przyda. I teraz tak. Tych sobie zamówiłem też jeden komplecik, zobaczcie. Też pod plażę, 50 sztuk. Tych było 25 oczywiście. Okej. No i z tego, co jeszcze zamawiałem tutaj. Ojejku, tego też nie zamawiałem. Zobaczcie, jaki gratis dostałem. No naprawdę, jestem pod wrażeniem. O, to zamawiałem.
To chyba jest w sztukach około 25, mi się wydaje, tak jak patrzę na ilość i chyba w takich to było też sprzedawane, także to sobie kupiłem jeden pakiet. I tak jeszcze patrzę, co tutaj jest, bo trochę niespodzianek widzę. Okej, resztę zamawiałem, czyli tak, sprzedawca widocznie dorzucił mi to wszystko w gratisie, słuchajcie, do tego zamówienia, także zobaczcie, sobie zobaczymy dokładniej. Mamy tak, kwiatuszek, chyba podobny dostaliśmy za pierwszym razem, także fajnie ta główka na pewno się przyda. No i w sumie cały kwiatek się przyda tak naprawdę, także taka doniczka z kwiatkiem. Dodatkowo, ten kwiatek mnie nawet bardziej cieszy, bo zobaczcie, nie dość, że mamy kwiatek w innych kolorach, nawet 6 takich kwiatuszków, takich nie wiem, czy to jest taki błękitny, czy coś w tym stylu. Kilka listków, zobaczcie, to jeszcze nawet cegiełki dwie, dark satanowe. No i o, taki jumper 2x2, zaokrąglony, super. Także to mamy ogarnięte. No i zobaczmy jeszcze to. Nie wiem, czy tego nie powinienem na sam koniec otworzyć jako gratis, no ale już teraz to robię. Zobaczcie, Tile Dark Orange, 40 sztuk, słuchajcie. Naprawdę na bogato moim zdaniem. Dodatkowo takie piorunki, 10 sztuk, chyba ani... Nie no, w sumie miałem z zestawów chyba z dwa może z tej wioski strażników, ale na Pick a Bricku nie brałem takich, także super, naprawdę, 10 sztuk, słuchajcie. Kolejne, o, to mnie bardzo cieszy, bo te mi się na pewno przydadzą, bo nawet miałem chyba takie kupować, ale jeszcze nie zdążyłem, także super, bo to mi się na przykład do drzew albo do jakiejś właśnie ściółki czy coś w ten deseń przyda. 50 sztuk, słuchajcie, takich oto, jak to się mówi, groszków oczywiście z dziurkami. Dodatkowo tych tile akurat mam mega dużo, no ale też się na pewno to przyda. Mi się wydaje, że będzie tu ich 25 około, także super, to na pewno do jakiegoś gabinetu dentystycznego czy coś w tym stylu. No i chyba ostatni, no i wow, tutaj mamy takie fajne, transparentne bary, 10 sztuk i 10 sztuk tych rękojeści z serii Monkey Kid, które miały debiut chyba tam właśnie. Także naprawdę wow. Ogólnie w gratisie tutaj bym szacował około 25 klocków. Tutaj mamy 20, więc mamy 45, 85, słuchajcie, 95. Tutaj szacuję 25, więc mamy 120 i 170 klocków około mamy w gratisie, także jestem naprawdę mega pod wrażeniem. No i słuchajcie, no i to wszystko to był główny powód, żebym to zamówienie złożył.
Ponieważ ogólnie to są takie dwa klocki tylko, rodzaje. To jest oczywiście Trans Dark Blue Tile 1x2 w ilości 40 sztuk na saszetkę, a to jest Dark Bluish Grey Tile, też 1x2, 40 sztuk na saszetkę, się nie umiem wysłowić, widzicie już. Za dużo nagrywania jak na jeden dzień chyba, ale teraz mam czas, więc lecimy, jak to się mówi. No i tak. Kupiłem to, ponieważ tych tili już nikt nie miał, a pamiętam, że chyba one były na Pick a Bricku, ale nie u nas w Polsce, tylko gdzieś za granicą. I już jakby na nie czas się skończył i nie ma ich na Pick a Bricku, także super, bo miałem okazję ich kupić dosyć sporo. Kupiłem ich 36 kompletów po 40 sztuk, co naprawdę daje niezłą ilość. Mi się wydaje, że powyżej 1500 plus minus, ale raczej bardziej na plus będzie tutaj dokładna liczba, bo teraz tego tak w głowie szybko nie wymnożę. Ok. Zobaczcie, ile tego jest. Tak poglądowo wam pokażę, żeby się też zobaczyli. Także wydaje mi się, że w kolejnym odcinku LEGO Miasta będziemy sobie ich tutaj używali do wykładania chodników, słuchajcie. Także to będzie też takie właśnie fajne przerywniki. Te nagrania są, mi się wydaje, że będę pokazywał, co tam mam za elementy. No i też będziecie się mogli spodziewać, co będzie jakby użyte w przyszłym materiale u mnie na kanale. Naprawdę tego jest ogrom, zobaczcie. Już chyba trzecią garść zbieram. Okej, no i już mi wypada, nie? Masakra. Dobra. Leci na bok. I tutaj mamy jeszcze coś takiego. 4 kompleciki. A jeszcze jeden, zobaczcie, się zawieruszył. No i tutaj mam resztę tile Trans Dark Blue. I to ten tile jest w 23 kompletach po 40 sztuk, czyli w przybliżeniu pewnie wyjdzie plus minus, znaczy bardziej minus tutaj w tym momencie 1000 tili takiego koloru, coś 900 mi się wydaje, ale tutaj będzie również dokładna liczba. Za całość zapłaciłem no sporo, chociaż sporo, no. Za taki komplecik tam pewnie było plus minus 5 zł, za dużo tego plus minus mówię, no ale tak naprawdę te tile tyle kosztują, mniej więcej 5,70 chyba za komplet, także z jakieś 3 stówki poszły, no ale tak naprawdę za tą ilość to mam tyle tili pod wykładanie chodników. No słuchajcie, naprawdę to mi zajmie przynajmniej 3/4 miasta, mam na pewno skończone tymi tilami. Tak mi się przynajmniej wydaje, najwyżej No, może mało tili będzie można tylko dokupić, lekko dosłownie powykładać jeszcze i dokupić troszeczkę więcej, ale wydaje mi się, że to nie przekroczy ilości 500 sztuk. A to mi się oczywiście przyda do wody, tym bardziej, że tutaj jeszcze sięgnę obok, bo mam. Jak wam przedstawiałem na Pick a Bricku, to są inne kolor tile niż ten, no ale będzie fajnie można było robić różne głębokości tej wody, także to na pewno moim zdaniem na plus. Także pewnie wam się tu jeszcze wyświetli jakieś małe podsumowanko, ile mniej więcej wyszło za element groszy, plus minus. Znowu plus minus powiedziałem, no ale już mi to wybaczcie, także będę kończył chyba ten odcinek, ponieważ zobaczcie, tego jest tyle, o. Znowu wam to dam na pełny kadr i powiedzcie, czy taka formuła filmów wam się podoba, że raz na przykład będę otwierał jakąś przesyłkę, a potem będziemy po prostu z tego coś tworzyli na oddzielnym już filmie. Bo mi się wydaje, że taka forma tutaj przekazu byłaby jak najbardziej odpowiednia. Także dziękuję za oglądanie, do następnego i cześć!